Szeroko w sensie wysoko. I robimy trzecie ćwiczenie. Mieliśmy narciarz, mieliśmy wiosłowanie, czyli tak, rozgrzaliśmy to. Tutaj uderzyliśmy, lecimy teraz sobie w czworoboczny. Pamiętaj, jedna noga z tyłu, żeby nie polecieć. To tu nie jest zakręcone. I teraz tak, jedno się zapieramy i to, co będziesz chciał zrobić, odłożysz, weźmiesz coś ze sobą i z samego dołu idziesz szeroko łokciami, tutaj ściskasz moje palce. Czyli idziemy cyk dół i idziesz w górę, mocno. O tak, zajebiście. Tak. I teraz tak, powoli w dół, idziesz dół, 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 jeszcze tu. Ale nie musisz, nie musisz wychylać, rękę na maksa wyciągnij, ale się, o tu, tak, dokładnie. Tak, i jeszcze mocniej z dołu idziesz tu. Tak. Łokcie są dobrze, można je dać delikatnie wężej, bo są bardzo szeroko, nie przeszkadza nam to, ale wężej będzie ci delikatnie łatwiej więcej podnieść, a wcale nie oznacza to, że zaangażujesz gorzej czworoboczny. Tak, jeszcze dwa. Tak, i jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. O, to już poszło rękę. Oho. Robimy od razu dropa. I lecimy sobie na cztery sześć powtórzeń tylko. Noga. Dawaj. Tylko plecy. I dół, idzie góra, idzie góra. Tak. Podnoś klatę delikatnie, no, podnoś, podnoś. To nam też pomaga, jeśli mowa o głębokości tego ruchu. Tak, dawaj. Dobra, odkładamy. Lecimy sześć osiem. Typowy old school, żebyś nie urósł. Bo teraz się nie regenerujesz, rozumiesz? Dawaj. Ale się śmiejesz, czyli za lekko. Dawaj, dawaj. Dobra. Nisko, nisko, idziesz, idziesz, idziesz. Pamiętaj, mimo że robisz drop seta, mimo że jest lżej, to nie oznacza, że musisz robić gorzej. Że ma być jakieś połówki czy coś. Idziesz, góra, postaraj się, dawaj, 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 dawaj. I dawaj, i dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Tak, odkładamy? I lecimy dwudziestu. osiem, dziesięć. Czyli robimy dropa, tak jak widzisz, wszystko idzie od dolnego zakresu do wyższego. Wiem, że jest ciężko. Wiem. Trzeba było fajka spalić, byłoby lepiej. Dawaj. Lecimy. Dyszka. Raz, powoli, powoli, powoli. Ładne ruchy. Spinasz, ściskasz. Tak. Tak. Super. Tak. Tak. Super. Tak. Skup się, skup się, ładnie rób. I do plecy, idzie góra. Tak. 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 Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. I raz. Super. No i mamy jedną serię roboczą. I to nam jedna wystarczy.